Problematyka związana z gospodarką odpadami była głównym tematem zorganizowanego w Zielonej Górze spotkania ministra środowiska Marcina Korolca z marszałkiem województwa lubuskiego Elżbietą Polak, wojewodą Jerzym Ostrouchem oraz przedstawicielami lubuskich samorządów i instytucji. Sporo uwagi poświęcono przygotowaniom do spełnienia przez Polskę założeń Unii Europejskiej, m.in. w dziedzinie składowania odpadów czy odzyskiwania surowców wtórnych. Minister Korolec podkreślał, że ma temu służyć przede wszystkim wprowadzona w lipcu tzw. ustawa śmieciowa, czyli ustawa o utrzymaniu porządku i czystości w gminach.
Ustawa została przyjęta 2 lata temu, w połowie 2011 roku. I te zobowiązania, które są w ustawie i system, który został przyjęty w ustawie, ma na celu realizację przez Polskę zobowiązań dyrektywy o odpadach komunalnych, czyli w 2020 roku będziemy musieli nie tylko zredukować w stosunku do dzisiaj o 65% ilość odpadów składowanych na składowisku, ale będziemy musieli 50% papieru, plastiku, szkła, metali odzyskiwać i przygotowywać do ponownego użycia.
Marszałek województwa lubuskiego zapewniła, że lubuskie zostało dobrze przygotowane do realizacji unijnych zobowiązań. Jako przykład działań w tym kierunku Elżbieta Polak podawała przyjęcie wojewódzkiego programu gospodarki odpadami, którego opracowanie poprzedziła gruntowna analiza możliwości składowania oraz przetwarzania odpadów w regionie. Wyniki pokazują, że lubuskie jest przygotowane do spełnienia unijnych wymogów w dziedzinie gospodarki odpadami, ale sytuacja będzie jeszcze na bieżąco monitorowana.
W tym roku zaplanowaliśmy kontrolę całego systemu, żeby sprawdzić, czy to, co zaplanowaliśmy, działa i czy już jest potrzebna aktualizacja, tak jak pan minister zapowiedział, nowelizacja ustawy, bo plany są elastyczne, to nie mogą być tylko na półkach. Życie pokaże, jakie zmiany będą potrzebne.
Uczestniczący w spotkaniu z ministrem lubuscy samorządowcy mówili o problemach z realizacją założeń ustawy śmieciowej, a także pytali szefa resortu środowiska o interpretację niektórych przepisów. Wnosili również uwagi mające na celu usprawnienie wprowadzenia nowego systemu gospodarki odpadami.
Bardzo owocny, bardzo twórczy. Z racji tego, że mamy możliwość wyeksponować swoje stanowisko, swoje racje, a mamy już jakiś tam pakiet doświadczeń i te rzeczy są na dzisiaj możliwe do przekazania bezpośrednio osobie, którym w naszym państwie minister ochrony środowiska namacalnie od nas ma przedstawione te argumentacje za i przeciw. I dlatego jestem całym sercem za to, że takie częściej się spotkania odbywały robocze.
W trakcie dyskusji nie zapomniano o edukacji obywatelskiej związanej m.in. z prawidłowym segregowaniem śmieci oraz odpadów. Marszałek Elżbieta Polak wskazała na konieczność wprowadzenia tego typu akcji wśród mieszkańców regionu, co w najbliższej przyszłości ma się odbywać przy współpracy samorządu województwa z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.